Gdy pociąg wtoczył się na peron Warszawa Centralna, Mariola poczuła, jakby nagle wciągnięto ją do obcego filmu. Wokół niej tłum, torby na kółkach, rozmowy o projektach, dietach i pani Iwonie z kadr. A ona w płaszczu second handu, z torbą z napisem Gminna Biblioteka w Mokrzeszowie stała wyprostowana, z teczką pełną planów lekcji i spokojem. Na peronie czekał na nią dyrektor szkoły. Wysoki, opalony, w drogim płaszczu i z miną człowieka, który czuje się niekomfortowo, kiedy musi odebrać kogoś spoza swojego świata. Pani Mariola Pasternak? Zapytał, ledwo zauważalnie marszcząc brwi. Tak. Dzień dobry. Uśmiechnęła się serdecznie i wyciągnęła rękę. Nie odpowiedział na uśmiech. Uścisnął dłoń, jakby właśnie podniósł pokrywkę od śmietnika. Zapraszam. Samochód czeka. Proszę się nie martwić, szkoła zapewnia wszystko. Tylko nie szacunek, pomyślała. Ale nie powiedziała nic. Uśmiech nie zniknął z jej twarzy. Elitarne liceum ogólnokształcące imienia Marii Curie-Skłodowskiej znajdowało się w sercu Mokotowa. Budynek był nowoczesny, z systemem kart dostępu, salami z projektorami i salą kinową, która była większa niż cała szkoła, w której Mariola uczyła przez ostatnie dwanaście lat. Na korytarzu wisiały zdjęcia absolwentów, prawnicy, lekarze, influencerzy. Mariola zatrzymała się przy jednym z portretów. To syn ministra zdrowia, rzuciła obok stojąca nauczycielka z zaciętym uśmiechem. A ja jestem Dominika. Angielski. Niektórzy mówią, że jestem jak Emma Thompson. Ale z pazurem. A ja Mariola. Polski. Podała rękę. Dominika spojrzała na jej torbę, potem na buty, potem na włosy. Skąd pani do nas przyjechała? Z Mokrzeszowa. Gdzie to jest? Zapytała, choć nie oczekiwała odpowiedzi. Ale może to dobrze. Może wniesie pani jakiś folklor? Zanim Mariola zdążyła odpowiedzieć, z sali obok wyszła kolejna nauczycielka. Młoda, elegancka, z notesem od Prady. Jagoda. Historia. Cześć. A to pani z tego programu, tak? Tak, potwierdziła Mariola. Wymiana kadry pedagogicznej. Na pół roku. Och, cudownie. My tu kochamy różnorodność. Mamy nawet nauczycielkę, która kiedyś uczyła w Rzeszowie. A teraz proszę, robi prezentacje multimedialne z muzyką klasyczną. Mariola znów się uśmiechnęła. Ale w środku czuła już zimno. Pierwsza lekcja. Klasa dwa E, profil humanistyczny. Dzieci urzędników, lekarzy, właścicieli kancelarii. Siedemnaście łatkowie z zegarkami droższymi niż samochód Marioli. Siedzieli niedbale, z rękami za głową, z minami no, pokaż, co umiesz.
Dzień dobry, powiedziała Mariola, stając przy biurku. Nazywam się Mariola Pasternak. Uczę języka polskiego. Zaczniemy dziś od rozmowy o tym, co to znaczy czytać. Co? Zapytała jedna z uczennic, zerkając na telefon. Przecież to liceum, a nie przedszkole. Czytać, powtórzyła Mariola. To nie tylko rozpoznawać litery. To rozumieć. I czuć. Proszę, co czuliście, czytając ostatnio jakąkolwiek książkę? Milczenie. Ja czytałem etykietę od szamponu, powiedział chłopak z ostatniej ławki. Tam było, że daje głębokie nawilżenie i duchowy balans. Czy to się liczy? Jeśli cię poruszyło, odpowiedziała bez cienia ironii, to tak. W klasie rozległy się parsknięcia śmiechu. Ale nie u wszystkich. Jedna dziewczyna, Julia, spojrzała na Mariolę uważnie. Nie śmiała się. Nie szydziła. Po prostu słuchała. Po lekcjach Mariola wróciła do pokoju nauczycielskiego. Nikt nie zaprosił jej na kawę. Dominika przeglądała Forbesa, Jagoda poprawiała makijaż. Ktoś szeptał o wiejskiej nauczycielce i średniowiecznych metodach. A ona usiadła, otworzyła zeszyt i zanotowała. Dzień pierwszy. Cisza nie jest oznaką klęski. To miejsce, gdzie kiełkują korzenie. Nie wiedziała jeszcze, że to właśnie ta cisza bez poklasku, bez blichtru stanie się początkiem najgłośniejszego echa, jakie szkoła miała usłyszeć od lat. Minął tydzień. Mariola nie zmieniła nic. Nie zmieniła płaszcza. Nie zmieniła sposobu mówienia. Nie zmieniła podejścia. Wciąż mówiła cicho, zadawała uczniom pytania bez odpowiedzi i nie udzielała gotowych wskazówek. Wciąż pisała kredą po tablicy, choć sala miała ekran i rzutnik. I wciąż była niewidzialna. A przynajmniej tak myśleli. Bo pewnego dnia, tuż po lekcji, podeszła do niej Julia. Ta sama dziewczyna z drugiej ławki, która nie śmiała się z resztą klasy. Ta, która nigdy nie zabierała głosu, ale zawsze notowała, jakby każde słowo Marioli było ważne. Proszę pani, zaczęła cicho. Czy mogłabym coś pani pokazać? Podała Marioli zeszyt. Skromny, niepozorny, z zagiętym rogiem. W środku opowiadanie. Ręcznie pisane. O dziewczynie, która czuje się przezroczysta w świecie pełnym neonów. O pragnieniu bycia zobaczoną nie przez oczy, ale przez serce. Mariola czytała bez słowa. Strona po stronie. Kiedy zamknęła zeszyt, powiedziała tylko jedno. To jest złoto.
Julia spuściła wzrok. Nikt nigdy tak nie powiedział. Pani Dominika mówi, że mam zbyt wiele emocji i za mało składni. Mariola podała jej zeszyt z powrotem. Emocje są tym, co składnia chciałaby zrozumieć. Masz talent. I pasję. Nie zmieniaj tego. I wtedy Mariola wyjęła z teczki wydrukowaną kartkę, regulamin wojewódzkiego konkursu literackiego imienia Herberta. Zgłosisz się? Julia zamarła. Ale ja? Tak. Ty. Ale pod jednym warunkiem. Jakim? Mariola uśmiechnęła się. Że napiszesz to tak, jakby nikt nigdy nie miał tego przeczytać. Tylko ty i prawda. Tymczasem w pokoju nauczycielskim odbywała się zupełnie inna narada. Jagódka, twoja Natalia już ma gotowe wypracowanie? Zapytała Dominika, mieszając cappuccino w filiżance jak z włoskiej kawiarni. Jasne. Tata pomógł. On pracuje w radiu, więc zna się na narracji. A twoja? Mój Alan to cud dziecka. Taki metaforyczny. Tylko jeszcze muszę mu wyrównać tony. No i sprawdzić przecinki. Ale spokojnie, w tym roku my to mamy jak w banku. I nie daj Boże, żeby ta nowa coś tu narobiła. Jagoda spojrzała w stronę drzwi. Bo jeszcze się okaże, że wieś potrafi pisać. Dominika się roześmiała. No, chyba że o cepach i żytnim chlebie. Mariola nic nie mówiła. Przechodziła obok nich z zeszytem Julii w torbie. Na kartce: Chciałabym być ważna, choć przez chwilę, nie dla wyników, nie dla dumy. Dla siebie kropka. To było zdanie otwierające pracę, która miała zmienić wszystko. Dwa tygodnie później ogłoszono wyniki. Zwykle odbywało się to bez większego rozgłosu. Ale tym razem organizatorzy postanowili opublikować pełny werdykt w mediach społecznościowych szkoły. I w środowisku nauczycieli języka polskiego w Warszawie zawrzało. I miejsce Julia Krawczyk, klasa dwa E, Liceum imienia Marii Curie Skłodowskiej, opiekun Mariola Pasternak. Pod spodem. Jury pragnie wyróżnić pracę za szczerość, dojrzałość emocjonalną i literacką autentyczność, której brakuje wielu uczniom mimo świetnego warsztatu. To opowieść napisana z miejsca, do którego nie sięga korepetycja ani talent z wnętrza człowieka. Pod postem pojawiły się komentarze. Kto to jest Mariola Pasternak? Czy to nie ta z Mokrzeszowa? Szkoła elitarna, a tu ktoś z prowincji uczy dzieci pisać lepiej niż prywatni tutorzy. W pokoju nauczycielskim cisza. Dominika trzymała telefon w dłoni, jakby nagle ważył tonę. Jagoda udawała, że sprawdza dziennik. Tylko że nie trafiła do swojej klasy, tylko do biologii. A Mariola weszła jak zwykle, z kubkiem herbaty w dłoni, spokojna, wyprostowana. Spojrzała na nich tylko raz. Bez słowa.
Bez triumfu. Położyła na biurku zeszyt Julii, ten sam, który kiedyś oddała jej z uśmiechem. A potem usiadła i zaczęła pisać w swoim notesie. Dzień czternasty. To, co prawdziwe, nie potrzebuje dźwięku. Wystarczy, że echem odbije się w głowie tych, co próbowali go zagłuszyć. Wszystko zaczęło się od spojrzeń. Nie głośnych gratulacji. Nie fanfar. Po prostu spojrzeń. Najpierw Julia. Szła korytarzem, jak zawsze z torbą przewieszoną przez ramię, książką w ręce, głową spuszczoną. Ale teraz coś było inaczej. Uczniowie przestali ją mijać obojętnie. Dziewczyny z klasy, które dotąd traktowały ją jak tło, nagle mówiły. Ej, to ty wygrałaś ten konkurs, nie? Czytałam ten fragment, serio, mocny. A ty to sama pisałaś? Julia przytakiwała, cicho, skromnie. Ale oczy miała jaśniejsze niż kiedykolwiek. Bo pierwszy raz w życiu była zauważona za to, kim jest, a nie za to, jak wygląda, co ma na sobie albo kto jest jej ojcem. A potem przyszły media. Dyrektor, który jeszcze miesiąc wcześniej przedstawiał Mariolę jako tymczasowe wsparcie kadry, teraz z dumą powtarzał jej nazwisko na Radzie Pedagogicznej. Pani Mariola Pasternak zdobyła ogromne uznanie dla naszej szkoły. Wyróżnienie Julii to również jej sukces metodyczny, który, tu spojrzał na Dominikę, zainspirował nas do przemyślenia, czy tradycyjne metody nie mają w sobie jednak jakiejś siły. Dominika siedziała sztywno. Jagoda zaciskała usta tak mocno, że aż zbladły. Oczywiście, wszyscy wiemy, że sukces jest wynikiem współpracy, dodał dyrektor, próbując rozcieńczyć zasługi. Ale nie sposób nie zauważyć nowej energii, którą pani Pasternak wniosła. Mariola nie powiedziała nic. Zamiast tego podała dyrektorowi teczkę z kolejnym planem lekcji. Motywy wolności w literaturze, cykl interdyscyplinarny. Nie dla pokłasku. Dla uczniów. Wieść o sukcesie rozlała się po szkole. Rodzice zaczęli dopytywać o tę nową panią z polskiego. Uczniowie z innych klas zaczęli przychodzić na jej lekcje, czasem nielegalnie, na gapę, by tylko posłuchać. Bo Mariola nie uczyła pod test. Ona otwierała. Co czujecie, kiedy czytacie Kamienie na szaniec? Gdybyście byli Kochanowskim, jak nazwalibyście swoją trenopegię? Czego nie powiedział Szymborskiej, a powinna była? To nie były pytania z arkusza egzaminacyjnego. To były pytania z życia. I dlatego działały. Dominika próbowała odzyskać grunt. Słyszałam, że pani Pasternak uczy z zeszytu. Bez prezentacji. Bez multimediów. A uczniowie przecież są dziś wzrokowcami. Jagoda kiwała głową. I podobno nie zna dobrze lektur uzupełniających I B E. Jak ci uczniowie mają potem funkcjonować w świecie akademickim?
Ale słowa nie działały. Bo coś się zmieniło. Na ścianie w holu szkoły pojawił się plakat. Wieczór autorski Julii Krawczyk, opowiadanie nagrodzone w konkursie Herberta. Pod spodem. Gość specjalny, opiekunka literacka, Mariola Pasternak. W dniu wydarzenia aula pękała w szwach. Uczniowie, rodzice, media lokalne. Julia przeczytała fragment swojej pracy, a potem wskazała Mariolę. To ona nauczyła mnie słuchać siebie. Nie poprawiała moich słów, uczyła mnie, które są moje. Owacje trwały dłużej niż czytanie. Dominika zbladła. Jagoda wyłączyła telefon. Bo widziały to, czego się najbardziej bały. Mariola nie walczyła z nimi. A mimo to wygrała. Nie przez krzyk. Przez ciszę. Nie przez poklask. Przez autentyczność. Nie przez zazdrość. Przez przykład. Tego wieczoru Mariola wróciła do mieszkania służbowego. Małego, z widokiem na betonowy dziedziniec. Zaparzyła herbatę, usiadła przy biurku i otworzyła zeszyt. Zanotowała: Dzień dwudziestej ósmej. Słowo, które wypływa z prawdy, nie potrzebuje ozdób. Wystarczy, że trafi do tych, którzy długo milczeli. Uśmiechnęła się. A potem zaczęła planować kolejny projekt, warsztaty dla uczniów niewidzialnych. Bo wiedziała, że właśnie dla nich tu przyjechała.